The meta in professional Counter-Strike a little stale. We're looking to keep the meta.
Witek.
Zabieram wizję.
Ale zjebalem. Kurwa! Jezu!
Został.
Już zrzucać bomby. Grzechu F już trzeci rok wy głupi jesteście, nie piszcie tak. Dzięki daleki fjord. E.
Patrzcie, jak będą uciekać.
Ej!
Mam spajka.
A, dobra.
Spike leży na A.
Co to kurwa było?
Zostało 30.